Siemaneczko, tutaj Tyna i witam Was na moim kanale. Dzisiaj wyjątkowo nie odcinek vlogowy, tylko typy osób wracających ze szkoły. Możecie napisać w komentarzu, a nie, bo mam zablokowane. Możecie dać lajka, jeśli Wam się będzie podobało i zapraszam do oglądania. Wreszcie zabieram się do nauki. Gotowe? Pooglądam sobie teraz jakiś film, może matematyczny. Co to w ogóle jest? O, jak pięknie. Jestem gotowa. Gotowe. Dobra, sprawdzamy sobie ocenę. Geografia szóstka, matematyka piątka, <gasps> biologia czwórka. Muszę to poprawić. Sprawdzian. Wszystko jest takie łatwe. Zapiszę sobie w kalendarzyku. Kocham moje świeczuszki. Wszyscy z klasy mają takie złe oceny. Pewnie za dużo na telefonach siedzą. Wiem! Zrobię babeczki. Dla wszystkich. Zobaczę Pinteresta. Pewnie będą jakieś piękne. Udekoruję je, żeby były takie estetyczne. Dobra, chłopie, lecicie, odpalam kompa. Jestem. Jest! Mamy to!
Ej, a nie trzeba odrobić lekcji?
Odrobi się potem. Dobra, lecimy jeszcze jedną rundę.
Ale ja muszę już iść spać.
Ale jak to już spać? O kurde, lekcja. Wreszcie koniec.
Jestem.
A czemu ty w klapkach jesteś?
Zapomniałam butów założyć.
A gdzie twój plecak?
Zapomniałam ze szkoły.
A ty nie odrabiasz lekcji?
Jutro wolne mam.
A co to za trója i dwója z Angola?
Zapomniałam się pouczyć.
A wiesz, że jutro masz sprawdzian?
Co?
A co to za nieobecność biologii?
Ale ja dzisiaj nie miałam biologii.
I jak to zawsze w czwartki masz biologię?
To dzisiaj jest czwartek? I wszystko jasne.
Kupiłaś ćwiczenia?
A tego akurat nie zapomniałam.
Ale to nie są te. Mówiłaś, że pamiętasz nazwę.
Oj, to to zapomniałam.
Dziękuję za oglądanie. To był taki króciutki filmik. E, Jeśli Wam się takie podobają i chcecie, żebym robiła ich więcej, dajcie lajka, możecie dać subskrypcję, żeby być na bieżąco. E, A ja się z Wami żegnam. Pa, pa!